Dzień dobry, Anna Dąbrowska, Dom Maklerski DIF Broker. Witam serdecznie, zapraszam na analizę giełdy. Dzisiaj poruszymy temat wojny na Ukrainie i jak giełda reaguje i jak może w dalszym ciągu reagować na to, co się dzieje. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji, każde inwestowanie związane jest z ryzykiem inwestycyjnym, dlatego zapraszam do zapoznania się z klauzulą teraz widoczną na ekranie oraz z klauzulą, która znajduje się tuż pod wideo. Co wiemy? Zobaczmy, jak do tej pory zareagowały akcje na to, co się dzieje na Ukrainie. Czyli inwazja nastąpiła w czwartek zeszłego tygodnia i wtedy giełda amerykańska zareagowała gwałtownymi spadkami. Natomiast w drugiej połowie dnia giełdy i akcje odrobiły całe spadki. To jest tutaj ta świeczka zielona, czyli były spadki, notowania sięgnęły tutaj prawie czterysta i później spadki zostały obrobione, odrobione. Czyli po pierwszej panice później nastąpiła jednakże odwrotna interpretacja niż początkowa. I później mieliśmy kontynuację tego ruchu. Piątek, potwierdzenie tego odbicia, piękna świeczka wzrostowa i nawet ten tydzień, poniedziałek, mamy dzień zamknięty na zielono, czyli wzrostami. Czyli to wiemy na ten moment, tak? Czyli giełda zareagowała nie najgorzej, można powiedzieć, na taką wiadomość. Generalnie historycznie giełdy bardzo szybko otrząsają się po takich konfliktach, wojnach, które się wybuchają na świecie. Giełda idzie gdzieś tam swoim torem, bo jeden problem rozwiązuje inne problemy, czyli to, z czym giełda w ostatnim czasie się borykała, może przejdę na wykres Nasdaq bardziej, bo to są spółki technologiczne, to je był strach, inwestorzy bardzo się obawiali rosnącej inflacji, która wynosi siedem procent, nagle ten problem znika z powierzchni ziemi, już się nie mówi tak za bardzo o tym problemie, jak i zresztą o innych. Temat podwyższenia stóp procentowych przez F E D zupełnie schodzi na dalszy plan i stoi pod dużym znakiem zapytania. Jeśli będzie, to nie będzie tak silny, jeśli w ogóle. Czyli to stanowi bardzo dobrą informację dla spółek technologicznych, bo to spółki technologiczne najbardziej właśnie traciły na wartości z uwagi na obawy zakończenia łatwego, polityki łatwego pieniądza i dodruku. Także tutaj widzimy Nasdaq od końca ostatniego czwartego kwartału zeszłego roku widzimy spadki właśnie z obawy na podwyższanie stóp. Nasdaq stracił na wartości dwadzieścia dwa procent. I teraz pytanie, dlaczego tak ładnie tutaj odbił na tą właśnie informację o wojnie na Ukrainie, tak? Jednym z czynników może być właśnie to, iż jest to informacja, iż łatwy pieniądz będzie kontynuowany, tak?
Przechodząc do czysto z punktu widzenia analizy technicznej i nic poza tym, zobaczmy, jak wygląda Nasdaq do znudzenia, wykres logarytmiczny, bo tylko w logarytmicznej skali on jest tak plastyczny. Ostatnia dekada spółki technologiczne znajdowały się w kanale wzrostowym. dwa tysiące dwudziestym notowania wyszły z tego kanału wzrostowego, tutaj są w takim rejonie bańki, po, bańki, ponieważ już ponad swoimi ograniczeniami. Ostatnie spadki sprowadziły notowania nie gdzie indziej, tylko do górnego ograniczenia tego kanału, który jest poziomem wsparcia. Wsparcia, czyli możemy, bardziej prawdopodobne jest, iż nastąpi odbicie od tego poziomu, aniżeli przebicie. Czyli mieliśmy poziom i tak to sygnalizowałam na ostatnim naszym spotkaniu. Poziom to jest dopiero jedna rzecz, musi nastąpić reakcja, czyli odbicie, żebyśmy mogli mieć drugą rzecz. I tą reakcję mamy. To jest wykres tygodniowy, czyli każda świeca obrazuje zmienność notowań w czasie jednego tygodnia, czyli jest to całkiem dużo i widzimy z ostatniego tygodnia P I N. To jest P I N, to jest tak zwana świeca P I N, to jest odbicie, czyli zejście bardzo nisko, natomiast później błyskawiczne odbicie i zamknięcie dużo powyżej, tak? To jest P I N, generalnie jest to odbicie od tego poziomu, tak? Czyli inwestorzy, pojawili się kupujący tutaj, zapewne duzi, instytucjonalni, i skupili rynek po tańszych cenach, tak? Czyli jest to poziom wsparcia i nastąpiło już odbicie. Generalnie inwestowanie w czasach kryzysów bardzo często daje dobre rezultaty, dlatego że panuje ogromny strach, są niskie ceny i to stwarza okazję dla inwestorów, którzy umią je wykorzystać. Oczywiście to, co jest teraz, nie ma żadnej gwarancji, iż teraz będą tylko wzrosty z tych poziomów, dlatego że nie wiemy, co przyniesie przyszłość, jak ten problem będzie się eskalował, czy będzie to zimna wojna, czy będzie bardziej wojna zbrojna i to wszystko zależy, będzie, będzie miało odzwierciedlenie na giełdach. Natomiast nigdy nie znamy, co będzie w przyszłości. To, co wiemy, to to, to co jest na wykresie i to, co jest teraz, tak, zen, a na teraz mamy odbicie, mamy zachowany poziom wsparcia, mamy wzrosty na giełdzie, mamy tą obietnicę, znowu pojawia się nieskończenie niskich stóp procentowych, nieskończenie łatwego pieniądza, tak? Czyli ta narracja w dalszym ciągu dzięki tym, temu konfliktowi może być kontynuowana, która już stała pod znakiem zapytania, a teraz na nowo odżywa. Czyli to wiemy. Akcje technologiczne bardzo ładnie zareagowały na, na tę, na tę informację i nie tylko Nasdaq.
Inne spółki wysokotechnologiczne, czyli innowacyjne także. A co jest najciekawsze w tym wszystkim, co jakby tutaj jest takim dużym clue programu, to są spółki zielonej energii, czyli spółki alternatywnej energii. Pojawia się w internecie mnóstwo zapytań, czy to Putin nie rozpoczął przyspieszenia y, zmian przejścia na zieloną energię, dlatego że Europa, szczególnie Europa, ale Stany też chcą być coraz bardziej uniezależnione od gazu, od ropy, od Rosji, a tylko w zasadzie, nie tylko, no ale jednym z tych metod będzie właśnie przejście na zieloną energię i widzimy ogromne wzrosty na tym sektorze, tak? Czyli, czyli przejdźmy do tego. Zaczęło się to, <laughs> D I F Broker ma siedzibę w Portugalii, więc pierwszy przykuło moją uwagę E D P Renováveis, czyli właśnie energie odnawialne tutaj ze spółki portugalskiej. Widzimy tutaj dzienne świece, czyli trzy dni i spółka zyskała na wartości dwadzieścia siedem procent, czyli naprawdę nie mało i to nie jest wyjątek, jeśli chodzi o ten sektor. Czyli pytanie, czy, czy ten kryzys, czy ta sytuacja stwarza możliwość inwestycyjną w czymś w sektorze, który i tak gdzieś tam był promowany, jest promowany jako nieuchronny kierunek, tak? Czyli nie zapominajmy o problemie globalnego ocieplenia i lansowania programu, iż mamy przejść do zero emisji, tak? To wszystko jest, to wszystko jest. W ostatnim czasie spółki właśnie z tego sektora notowały przeolbrzymią korektę. Przejdźmy sobie, żeby zobaczyć skalę tej korekty na E T F, nie na pojedynczą akcję, tylko na E T F, jakim jest E T F na energię słoneczną. Czyli widzimy tutaj od szczytu styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego spadek pięćdziesiąt cztery procent i to nie jest wyjątek, to jest standard w tym w sektorze generalnie, czy innowacji, czy zielonej energii. Czyli bardzo duża, duże spadki, a teraz na przeciągu trzech dni wzrost, proszę zobaczyć, trzydzieści procent, tak? Czyli tutaj jest taki hura optymizm, zobaczymy, ale pojawia się coś, pojawia się coś nowego i ma to sens zarówno jeśli chodzi o fundamenty, jak i widać analizę techniczną, ale znowu nie, każde, każde pomysły inwestycyjne wiążą ze sobą ryzyko inwestycyjne, sytuacja jest taka, iż jest duża zmienność, także inwestorzy muszą mieć na to uwagę, nie? Kolejnym sektorem w sektorze zielonej energii jest energia z wiatru, czyli tutaj jest taki inny E T F, który ma ticker F A N, Global Wind Energy. On stracił za ten sam okres mniej więcej trzydzieści procent i w ostatnim czasie plus czternaście procent. To jest taka akcja bardzo znana firma Vestas Wind System. Jest to akcja w duńskiej koronie, która ona to już miała rekordowy zysk za trzy dni czterdzieści jeden procent. Także teraz spółka znajduje się, proszę zobaczyć, na poziomie oporu. Także jeśli ten poziom oporu tutaj zadziała, jak powinien działać opór, czyli na chwilę przynajmniej powstrzyma te wzrosty, to może byłaby jakaś okazja do zajęcia intratnej pozycji, nie gonić po czterdziestoprocentowych wzrostach w jakiejś, jakimś zaślepieniu, nie? Ale ciekawa sytuacja, ciekawe, ciekawy trend powstał i on powstał tak niedawno. Ja tutaj wszystko pokazuję świeczki z trzech ostatnich dni, także widzimy tutaj mnóstwo spółek. Ja w Google wczoraj wpisałam Green Energy Stock i, i, i wyskoczyły takie tutaj rezultaty, jakie, jakie prezentuję. Natomiast wzrosty są wszędzie w tym zakresie, także pytanie właśnie, czy ta sytuacja spowoduje przyspieszenie tych zmian i finansowanie zielonej energii i pójście w tym kierunku? Jeśli tak, to okazję mamy przed oczami. Kolejnym in, instrumentem i kierunkiem jest energia z wodoru. Tutaj my mamy taki E T F, który bardzo niedawno powstał. On powstał w lipcu zeszłego roku, także tutaj historia notowań jest bardzo krótka. Natomiast też nigdy nie miał swoich złotych chwil, natomiast idzie w tym samym kierunku, czyli za trzy ostatnie dni zyskał aż trzydzieści procent. Także nie tylko te tradycyjne kierunki, jeśli chodzi o sytuacje zbrojne, o inwestycje, także widzimy, iż zupełnie inne kierunki do inwestowania niż można by przypuszczać na pierwszy rzut oka się pojawiają i mogą być bardzo ciekawe, czyli jest tego, jest tego troszkę. Fundusze tra-, słynące jako taki benchmark, jeśli chodzi o innowacje, są to fundusze A R K, flagship, czołowy fundusz tego to jest A R K K K, innowacje. Też za ten sam okres, za styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy spadek aż sześćdziesiąt trzy procent i w tym momencie ma odbicie dwadzieścia jeden procent, tak? Widzimy tutaj dywergencję na R S I, tutaj jest niższe dno, na R S I jest wyższe dno, czyli jakaś sytuacja także z punktu widzenia analizy się układa i tak jak mówię, to fundusze, to akcje najbardziej właśnie innowacyjne, najbardziej ucierpiały na tym strachu, jeśli chodzi o podwyższanie stóp procentowych. A jeśli ten strach się oddala, no to widzimy, reakcja też jest. Zobaczymy, czy będzie dalej, natomiast tego nie wie nikt. To w inwestycjach, gdybyśmy mieli pewność, to nikt tutaj by jakby nie płacił za, za to, tak? To właśnie podejmowanie ryzyka daje możliwość osiągnięcia zysku, tak? To się tutaj z tym jednym, jedno z drugim wiąże. Innym funduszom jest nie tylko, tych funduszy jest bardzo wiele i możliwości inwestycyjnych, ale jednym z nich jest fundusz rewolucji genetycznej, który też tutaj po bardzo dużych spadkach ma, ma gdzieś tam odreagowanie. Takie same wszystkie te fundusze innowacyjne, zielona energia idą w tandemie w tym samym kierunku, ok? Jeśli chodzi o ropę, ropa, jeśli spojrzę tylko na analizę techniczną, znajduje się na poziomie oporu, co sygnalizowałam na ostatnim spotkaniu, jest to poziom sto. Proszę zobaczyć, to jest wykres ostatniej dekady, czyli ta linia czerwona to była linia, gdzie notowania znajdowały się przez bardzo długi czas. Jest to sto, okrągły poziom. Bardzo duże wzrosty ropa ma już za sobą, ale znowu to, co jest najważniejsze, to to, że to jest poziom oporu, tak jak sygnalizuję tutaj na wielu już spotkaniach, a dwa, co jest ważne, to jest reakcja. Ostatni tydzień zamknął się pinem spadkowym, tak? Taki tutaj wisielec powstał. Jest reakcja. Czy będzie kontynuowany ten ruch spadkowy? Tak? W tej sytuacji to jakby barbarzyństwo tak mówić. Ja tylko patrzę na z punktu widzenia analizy technicznej, że jest to opór i gdzieś tam powinniśmy być ostrożni. Korekty nie można wykluczyć. Mówię, analiza techniczna, proszę bardzo. Teraz mamy wzrosty, widzimy ten tydzień świeca zielona, zobaczymy, jak się zamknie. Jak zresztą wtedy mówiłam w, tam, w zeszłym tygodniu, jak tutaj było wszystko ważne, jak się zamknie świeca, a nie jak jest jeszcze otworzona. Zamknęła się tak, zresztą na złocie tak samo, nie? Dobra, czyli to jest ropa, ostrożność, co by nie było, jest to opór z punktu widzenia analizy technicznej. Uran. Uran jest w innej sytuacji niż energie innowacyjne z tego względu, zielone, dlatego iż uran miał już okres swoich wzrostów, czyli ta korekta, którą widzimy, była tylko od listopada, czyli tutaj nie ma aż takiej, takiego fenomenu, natomiast i tak dzieli wzrosty przez ostatnie trzy dni, voilà, siedemnaście procent, czyli to samo, nie? Ten wzrost alternatywnych źródeł energii. Dobrze, czyli energię bez dwóch zdań jest to temat. Teraz czy ropa, czy zielona energia, czy może dwie rzeczy naraz, to już, to już zostawiam Państwu. Natomiast bez dwóch zdań takie sytuacje, co się teraz dzieje na giełdzie, stwarza to takie bezprecedensowe okazje inwestycyjne. Trzeba mieć oczy otwarte, poszukiwać ich, a jeśli będziemy ich poszukiwać, to je znajdziemy.
Jeszcze jedna, jedna rzecz na koniec powiem, jaki jest nowy też kierunek w innym sektorze. Tutaj przed nami Bitcoin. Bitcoin póki co obronił poziom kluczowego wsparcia, czyli mamy odbicie póki co, tak? Tutaj spójrzmy dzisiaj tylko na tą żółtą linię, która stanowi tutaj poziom wsparcia, póki co jest zachowana, czyli tutaj te aktywa ryzykowne, do których się zaliczają akcje szczególnie technologiczne i Bitcoin póki co gdzieś tam trzymają i mają odbicie na to, co się dzieje na świecie. I wspomniane złoto i poziom, który tutaj był forsowany w zeszłym tygodniu, tak? Czyli zamknęło się złoto nieładnie, tak? Czyli tutaj w ciągu dnia piękne przebicie, przebiliśmy poziom wsparcia, hura. Tylko sygnalizowałam, ważne jak się świeca zamknie, bo dopiero jak się zamknie, będziemy mogli przypieczętować, że to ten poziom został przełamany. Natomiast w tym momencie to, to wygląda gorzej niż wcześniej, dlatego że jeśli został sforsowany tu i później notowania się natychmiast cofnęły, to jest to raczej prospadkowe, a nie prowzrostowe, czyli nieładnie wygląda ta świeca z punktu widzenia analizy technicznej z wykresu jeden dzień, tak? Jednio, jednodniowego. Czyli tyle mogę powiedzieć na temat złota. Nie pokonał poziomu oporu i koniec, kropka. To mówi analiza techniczna. Właśnie daje takie piękne sygnały, bardzo jasne. Dopiero gdy będziemy mieli zmianę z punktu widzenia analizy technicznej, nowe informacje, że jednakże tutaj będą świece zielone się mocno zamykać, to będzie inna sytuacja. Na dziś jest taka. Nie znaczy, że złoto jest złe, na odwrót, złoto jest całkiem bardzo dobrym pomysłem na dywersyfikację swojego portfela, szczególnie w takich czasach, jakiś tam procent, ale nie ma informacji, iż inwestorzy uciekają do złota na w odpowiedzi na to, co się dzieje na giełdzie, bo widzimy, iż tego nie robią. Są inne aktywa, gdzie kieruje się kapitał, a tam, gdzie kieruje się kapitał, tam jest trend, a trend jest twoim przyjacielem. Ok, czyli to jest złoto i na koniec jedziemy, prawie na koniec, srebro. Tak samo ostatnio forsowany poziom oporu, który jeśli nie został y, y, sforsowany, to został zachowany, czyli mamy póki co odbicie z tego poziomu i większe potwierdzenie, iż ten poziom oporu trzyma. I y, co na koniec chciałam jedynie zasygnalizować, to spółki z cybersecurity, tak? Czyli bezpieczeństwa w sieci. Notujemy taki sam, może nie taki sam, ale też no, widzimy, iż jest tutaj, inwestorzy poszukują inwestycji właśnie w tym sektorze. Tutaj jest jeden z E T F-ów właśnie na ten sektor, który też za te trzy dni piętnaście procent wzrostu, czyli jest to też jakiś pomysł do, do dywersyfikacji i poszukiwania inwestycji, lokacji kapitału w tych czasach. Okay? Czyli Strach, spadki, zmienność stwarza to okazje inwestycyjne, a tak naprawdę jeśli posiadamy oszczędności, trzeba inwestować, trzeba dywersyfikować, bo inflacja nigdzie nie poszła, dalej jest siedem procent. I po prostu trzeba, trzeba aktywnym być, tak? Trzeba, trzeba aktywnie działać i, i, a okazje pojawiają się, tylko musimy mieć otwarte oczy, otwarte konto, zasilone konto, aby móc odpowiednio zareagować po prostu na to, co się dzieje, tak? Żebyśmy byli gotowi, gdy, gdy okazja jest przed nami. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do pozostawienia komentarzy, lajków, jeśli materiał się podoba, subskrybowania kanału, tak abyście otrzymywali automatyczne powiadomienia o nowych materiałach. Tymczasem dziękuję bardzo za uwagę, życzę udanego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia, pozdrawiam.